No dobra, kurwa. Gdzie jesteśmy? W Polsce. Muszę na chwilę wysiąść, kurwa, nogi rozprostować. No. Kiedyś się bałem. Fakt. Lecz dziś nie ma we mnie strachu. Dziś wolę zginąć. Tak. Wolę, kurwa, iść do piachu. Jestem jak wy sprzed lat. Zostanie po mnie pole maków, a po nich domki z kart i jebane zamki z piachu. Kocham cię, Polsko. Kocham cię taką, jaką naprawdę jesteś. W swym bohaterstwie na koniach te metalowe bestie. Za twoje serce, niezłomność, za honor i poezję, za to, że szłaś pod prąd, czując na plecach pręgierz. Udowodniłaś nieraz, trzeba czuć przed tobą respekt. Jesteś jak starszy brat, któremu podam rękę. Inni jak domki z kart, takie rządzenie, kto da więcej. Stajemy twarzą w twarz, mając naprzeciw bestię. Nie ugnę się, o nie, chcę widzieć białe choręgwie. Szczęśliwych ludzi las, przodków naszych honor będzie. Przekuty tu nas skarb, wygłaszamy to orędzie. Dlatego chodź, już czas. Polsko, znów potrzebna jesteś. Kiedyś się bałem, fakt, lecz dziś nie ma we mnie strachu, dziś wolę zginąć. Tak, wolę kurwa iść do piachu. Jestem jak ty, sprzed lat zostanie po mnie pole maków, a po nich domki z kart i jebane zamki z piachu. Kocham cię, Polsko. Kocham cię taką, jaką jesteś. Przecież to nie twoja wina, że rządzą tobą bestie, za to, że rodzisz tu swych synów mimo cierpień, za twoje córki, naszych ojców, za matki, za to brzemię. Udowodnimy teraz swoją miłość wobec ciebie. Ja, jako młodszy brat, stanę, zła się nie ulęknę. Przyszła pora zmian, także ty w końcu odetchniesz. Spojrzymy razem w dal, naszych synów przyszłość ten dzień. Zrodzi w nich serca żar, tak wykują swe oręże. Idąc z nim stoczyć bój, za twą wolność, miłość weźmie. Tu każdy z nas ma twarz i tobie oddane serce. Dlatego chodź, już czas. Polsko, znów potrzebna jesteś.